Cześć, witajcie na kolejnym odcinku, a na dziś przygotowałam zdrapki za 53 zł. I są to Czas na milion, Paradiso, Czarny diament, Różowy diament, Pieniędzy jak lodu i Szczęśliwe linie. Muszę przygotować kilka właśnie tutaj odcinków wcześniej, ponieważ wyjeżdżam, także nagrywam ciut wcześniej. Winogrono, kości są tutaj, pomarańcza, gwiazda jest, a tylko jedna, ananas, tutaj jest jeden. Linie mają numer 35. Teraz kwiat. Nie wiem, czy powiedziałam wcześniej, czy nie. Podkowy nie widzę. Sakwa. Tutaj jest i tu. Dzwon. Nie widzę dzwonka. Pik. Pik jest tu i jest tutaj. Gruszka teraz jest. <clears throat> Słonik nie widzę. Garnek. Tu i tu i tu. Do tego serce. Wiśnie też są. Diament tutaj i tu. Tęcza jest. Klucza nie ma. Biedronka. Cytryna. Śliwka. Tutaj, tutaj. I jabłuszko na koniec. No niestety linie nic nie dały. Przegrane. A zobaczmy pieniędzy jak lodu z numerem 15. Wygrywa 16, 37, 43 i 19. A u mnie jest 25, 41, 28, 35, 17, 11, 44, 38, 13 i 45. No coś się zepsuła ta zdrapka ostatnio. A tak ją lubiłam.
Dobra, nie ma. To zobaczmy różowy diament, numer 34, a szukamy 29, 16, 55 i 32. Albo diamentu. A jest 51, 57, 18, 26, 44. No tutaj nic. A jest diamencik. Dalej 37, 33, 28 oraz 41. A pod diamentem piątka. 5 zł odzyskane. Dobra. To zobaczmy czarny diament. Mam z numerem 19. Wygrywające to 26, 6, 39, 17 i 29. A u mnie jest na początek 8, 4, 14, nie ma, 2 oraz 18, 23, nie ma, 31, 39 jest wygrana. Kolejna to 19, 34, nie ma, 25, tu mamy blisko, 35, 32, 28 tuż obok, 40, 7, 33, 24, 27 i 9. A po 39 wpada dyszka BB, to się zgadza. Dobrze, teraz Paradiso z numerem 11. Tu mamy tak, kostka i torba. Jest kostka, jest torba. Tutaj nie widzę, tutaj też nie. Tutaj torba. I w ostatnim jest kostka. I to tyle. Parasol i kostium. Tutaj nie widzę. Tu też nie. Tu jest.
Następne dwa to żółw i palma. Jest palma tu. Tu mam żółwia i żółw. Tutaj jeszcze fala, okulary. Fala, tu jest fala, a tu są okulary. Teraz chmura i nuta. Tu jest. Tutaj są chmury. I tu jest chmura. Kolejne dwa to latarnia i napój. I napój daje linię. 10 zł tutaj wpada na tej zdrapce. Jeszcze mamy wodolot i motyla. Tutaj są. Motyl daje drugą linię. Teraz termometr i fotoaparat. Tu jest, tu. Oj, robi się gorąco. Może coś tu jeszcze wpadnie. Słońce, kompas. Kompasy są tu. Tu jest słońce. I ostatnie dwa jest to ośmiornica i rybka. No właśnie, tutaj było tak dużo. Ośmiornica, rybka. No i to by było tyle. Nie dali kraba. Jedna linia i druga linia. CC to się zgadza, także 20 zł jest. No i ostatnia zdrapka. Czas na milion z numerem 7. Szukamy worka, sejfu bądź tej kasy, tego klipsa, czy jak to tam się zwie. Jest śliwka, dzwon, trefl, zegar, Kłódka, pik, ananas, arbuz i wiśnie, kawa korona, perła i klucz, biedronka i kier, awokado podkowa, winogrono i kwiat, okulary diamenty, gwiazda, cytryna, karo i karta. No niestety, ta zdrapka się wyłamała. Dobra. Łącznie z pieniędzy jak lodu i ze szczęśliwymi liniami. Ale za to Paradiso daje 20 zł. Czas na czarny diament dyszkę, także 30. I różowy diament dokłada piątkę, 35 zł na 53. Kończymy z minusem dzisiaj, no ale zobaczymy, jak będzie dalej. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. Pa!